Kolejna klęska Kaczyńskiego. Tymi słowami weteran walk z kaczyzmem i wybitny znawca owadów towarzysz Stefan Niesiołowski skomentował wyniki wyborów, w których partia Kaczyńskiego zdobyła największą ilość głosów. Nie od dziś jednak wiadomo, że ważna jest nie ilość, ale jakość, a fakty TVN mówią same za siebie. W zakładach karnych zwyciężyła bezapelacyjnie partia, zdobywając blisko 35%. Zaufaniem osadzonych cieszą się również cyrkowcy Palikota. Nie od dziś bowiem wiadomo, że więzienia to istny raj dla aktywu gejowskiego. Ponad 18% dla Twojego Ruchu nikogo więc nie dziwi. Każdy bowiem wie, o jaki ruch chodzi. Kaczyści zaś jak zwykle przegrali z kretesem, uzyskując zaledwie 6% głosów. W taki oto sposób demokracja po raz kolejny zwyciężyła. By żyło się lepiej. By żyło się lepiej wszystkim.